Proszę pani, to jest absolutnie nie do przyjęcia. To jest niedopuszczalne. Ja jestem zaszokowany tym, co panie zrobiłyście z tak dobrze opracowaną formułą. Formuła programu jest taka. Robimy casting na kandydatki do zmiany wyglądu. Wybieramy z nich te, które zagwarantują najbardziej spektakularne efekty.
Czyli jakie? Takie, które dadzą się pokroić na kawałki i z powrotem do kupy poskładać?
Nie wyraziłbym się w ten sposób, ale mniej więcej o to właśnie chodzi.
Ale to jest dobry program, proszę pana. Mi się ten program podoba. Pani dyrektor też ten program się podoba. W ogóle każda osoba, która go czytała, mówiła, że to jest interesujące, tak?
Tak.
Proszę. Odkryj piękno w sobie. Na pewno każda z nas ma w sobie coś, co chce kompletnie zmienić. Czasami jest to wygląd, czasem całe swoje życie. Nie zawsze wystarczy do tego skalpel. Co to właściwie oznacza?
Na przykład to oznacza to, że u nas w klinice nie będzie się wyrywać zdrowych zębów tylko dlatego, że są trochę krzywe, proszę pana.
Pani nie wie, o czym pani mówi. Obecnie kobiety gotowe są na wszystko, żeby wreszcie dobrze wyglądać.
Czyli na przykład, żeby wyciąć sobie żebra i zyskać talię osy.
Ten model urody, droga pani, minął w latach pięćdziesiątych. Obecnie zastanawiamy się nad zwężeniem kości miednicy.
Przepraszamy na minutę. Niestety w takiej sytuacji nie jesteśmy w stanie podpisać umowy w takim kształcie.
W takiej sytuacji będziemy musieli zastosować paragraf z naszej umowy przedwstępnej o karach za niedotrzymanie warunków. Będziemy domagać się dwustu procent umówionej pierwszej raty. Nasz producent przyjeżdża dziś wieczorem. Do widzenia paniom w sądzie. Było mi miło.
No i co dalej? Utknęliśmy w martwym punkcie.
Trzeba będzie zamknąć klinikę. Przecież my nie jesteśmy w stanie wytrzymać następnego obciążenia. Gdyby pani mnie słuchała, to by nie było całego tego problemu. Od początku mówiłem, że to reality show to jest zły pomysł.
O, nieprawda, wcale tak nie było.
Dobrze, na początku byłem za, ale później, kiedy się okazało, że mam robić operację na zamówienie, to ja pierwszy powiedziałem nie. To musi pani przyznać.
Dobra, dajcie spokój, no.
No to co pani proponuje?
Mamy realizować e, ten projekt według ich zasad, czy lepiej zrezygnować?
Ja proponuję, żeby po prostu zaczekać na tego producenta, porozmawiać z nim.
Pani prezes, to jest błąd. Taki producent jest przyzwyczajony, że idzie po trupach, wyciśnie z nas ostatnie soki.
No to co pan radzi?
Pani prezes, ja już kiedyś mówiłem, proponowałem, że ja mogę ewentualnie kupić tą klinikę.
Panie doktorze, ja tych pieniędzy potrzebuję teraz. Ma pan siedemset tysięcy gotówką?
Tak, panie dyrektorze, ale czy znalazł chociaż jakiś korzystny punkt zaczepienia? No to szukajcie dalej, ale niech pan szybko do nas dotrze, bo już przyjechał ten producent. No niestety. Niestety dla nas ta umowa przedwstępna skonstruowana jest perfekcyjnie.
To znaczy, że nie ma żadnej szansy, żebyśmy się z tego wygrzebali.
No ale dlaczego go nie ma, no? Jest od pół godziny w szpitalu i nie przychodzi.
Wojna nerwów.
Chciałbym przedstawić...
Przepraszamy za to spóźnienie. Musiałem mieć chwilę czasu, żeby wczytać się państwa projekt i te ankiety, które państwo przygotowaliście.
Panie producencie, pani prezes Weiss-Korzycka.
Przyznam, że jestem zaskoczony. Gratuluję. Od bardzo dawna nie mam w ręku równej dobrej recepty na przebojowy mądry program. Gratuluję. Jeszcze dziś chcę podpisać umowę. Naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. To będzie hit.
A nie mówiłem?